Czy jesteśmy w stanie pewne rzeczy przynajmniej jakoś schować albo zabezpieczyć, tak?
Właśnie, skoro już doszliśmy do bezpieczeństwa, czy to własnego, czy bezpieczeństwa miejsca, w którym się znajdujemy, jeśli zdecydujemy się zostać w domu, nie będziemy się ewakuować lub nie będzie takiej potrzeby, będziemy chcieli korzystać z miejsca, które jest nam znane, w którym czujemy się bezpiecznie, znamy rejon, wiemy, czego się spodziewać po ludziach, bo znamy powiedzmy naszych sąsiadów. W jaki sposób zabezpieczyć to, co udało nam się przez te 2 lub 3 dni zdobyć. Mamy już to w domu, mieszkamy w domu powiedzmy, dom lub mieszkanie, ale chcemy to zabezpieczyć w taki sposób, że ewentualnie jeśli ktoś by się do nas włamał, przyłożył nam nóż do gardła przysłowiowy i zaczął szukać tego. Co radziłbyś osobom, gdzie takie rzeczy, które nam pozwolą przetrwać, czyli jedzenie, picie, jakiekolwiek inne, które już nabyliśmy w ciągu tych ostatnich 2 dni, jak je zabezpieczyć w domu, tak żeby wszystko nagle nie poszło w obce ręce?
Czy tak, czy mamy w ogóle jakąś komórkę, piwnicę, tak, jakiś tam powiedzmy garaż osobny i w tych miejscach możemy pewne rzeczy schować, tak, no bo o ile mieszkamy gdzieś tam powiedzmy, tak jak tutaj w takiej okolicy, to możemy sobie jakąś tam beczkę zakopać, tak, i nawet gdyby nasz dom został zniszczony, spłonął, czy został ograbiony, czy w ogóle tam by teraz przesiadywali rosyjscy żołnierze, czy inni, no to możemy sobie iść do tej beczki, wykopać ją i sobie tam te zasoby zdobyć, tak? Ale no w bloku no to ciężko jest takie miejsca, tak? To raczej jedynie co to możemy pewne rzeczy pochować pojedyncze, tak? Czyli nie trzymajmy całej wody w jednym miejscu, tak? Czyli nie trzymajmy całego jedzenia w jednym miejscu, tak? Więc to są takie rzeczy, no trudne wybory tak naprawdę. Pewne rzeczy no nie jesteśmy w stanie ukryć, tak? Ja w kolejnej, której powiedzmy gdzieś tam będzie za jakiś czas być może, no też pokazuję pewne rzeczy, jakie można zrobić, tak, które są może mało etyczne, ale mogą nam pomóc, tak? Więc no to kolejną rzeczą jest taką, czy pytanie jest, czy chcemy sami przeżyć, tak? Bo tak, jeśli mamy zaufanych sąsiadów, to może warto im coś tam powiedzieć, tak? No bo jeśli im nie powiemy, to oni zapukają zaraz z chorym dzieckiem i zapytają się tam, panie Pawle, czy panie Rafale, ma pan trochę wody, bo mam już dziecko mi tam umiera, tak? No i może i wtedy będziemy musieli się dzielić tym swoimi zasobami, więc warto się trzymać w jakiejś wspólnocie, tak? Czyli na tym piętrze, czy zaufanych sąsiadów trochę im zdradzić, powiedzieć, a może byś to i tam trochę kupił, nic się nie stanie, może się nic nie stanie, ale lepiej, żebyś miał, tak? Więc zachęcić, dokładnie, tak.
No właśnie, zachęcić, zachęcić.
Tym bardziej, że jakby chodzi o to, że oni, jeśli będą wiedzieli pewne rzeczy, nawet kupią i tak dalej, to inaczej będą nas traktowali, a inaczej będą nas traktowali, jak będą widzieli, że myśmy przez cały dzień szli z tymi zakupami. Oni to zobaczą gdzieś tam, bo to tak zawsze jest, że nie chce się, żeby ktoś zobaczył, a zawsze zobaczy.
I później tak, ja już siedzę głodny jako sąsiad, tak, już patrzę z perspektywy sąsiada, już nie mam nic do jedzenia, nigdzie nie ma, ale wiem, że on nosił tyle tych toreb z jedzeniem, tak, więc tu może być takie puk, puk sąsiedzie, a może by pan mi sprzedał jedną puszkę tam tuńczyka, więc za pierwszym razem przyjdzie kupić tuńczyka, za drugim razem może przyjść z siekierą i już nie będzie prosił.
No właśnie, czyli przejdźmy już do tematu, który <laughs> mnie najbardziej interesuje z tych wszystkich, czyli zachowań ludzkich, czego możemy się spodziewać po ludziach w takich sytuacjach. W książce, jak już mówiłem, bardzo ciekawy rozdział, opisałeś różnego rodzaju przypadki zachowań ludzkich w różnych ekstremalnych sytuacjach, jak ludzie zachowują się, jak psychopatyczne czasami i egoistyczne zachowania są jakby tym priorytetem większości osobników, którzy szukają bardzo elementarnych dóbr, takich jak wody lub jedzenia. Są praktycznie gotowi zrobić wszystko, żeby to zdobyć, niezależnie czy to będzie humanitarne, czy niehumanitarne, czy zabiją, czy nie zabiją, to dla nich nie ma żadnego znaczenia. Powiedz mi proszę, jak widziałbyś sposób, żeby temu zapobiegać? Wiadomo, jeśli jesteśmy w bezpośrednim kontakcie z taką osobą, to trudno jest zapobiec, ale czy są jakieś triki, które pozwolą nam na, nie wiem, rozmowę z taką osobą, żeby jednak może się udało wyperswadować tej osobie uszkodzenie nas?
To zależy jakiej zasoby, tak? Bo jeśli będzie bardzo zdesperowana, to żadne triki nie pomogą oczywiście, tak?
Mhm.
To wtedy może się na przykład wiązać walka, tak? A nie chcielibyśmy do tego doprowadzić takiej sytuacji, bo w takiej sytuacji każda strona trochę może jakby ucierpieć, tak? Więc może warto powiedzieć jej na przykład, skąd możesz zdobyć tą wodę, tak? Jeśli na przykład wiesz, że tu jest jakiś kran i ty z niego korzystasz, a tam jeszcze jest trochę wody, to może powiedzieć mu, ty weź sobie jakieś naczynie, pójdziemy razem, ja ci pokażę sobie, nalejesz wodę, on będzie zajęty tą wodą, bo będzie spragniony, a my wtedy sobie cichaczem tam uciekniemy, tak? Bo on będzie skupiony na tym, czy tam powiemy, a ja wiem, gdzie jest pole, gdzie możesz sobie zdobyć ziemniaki i tak dalej. I jakby podzielić się trochę tą wiedzą, tymi zasobami i zyskają czas na tą ucieczkę, czy jakby, no powiedzmy takie, żeby nie było tej konfrontacji tak jeden na jeden. Bo pamiętajmy tak, że może być tak, że ta grupa może być większa i nie będziemy mieli pewnych rzeczy, jakichś wyborów, no ale wtedy no, zawsze coś musimy poświęcić, tak? No albo poświęcamy wtedy siebie, tak? Albo i ratując rodzinę, albo wszyscy cierpimy, tak? Czasami też jak się czyta wspomnienia ludzi z oblężonego Leningradu, tak? Czy w Stalingradzie, tak? To nawet było tak, że wobec jednej, znaczy w obrębie jednej rodziny dochodziło do jakichś tam różnych takich przykrych sytuacji, gdzie na przykład mąż zjadał wszystko, a dzieciom nie zostawało, tak? I później były kłótnie i tak dalej, więc bo tu już jakby głód wchodzi na wyższy poziom, się już nie patrzy, tak? Na pewne rzeczy, czy ja go znam, czy nie znam i tak dalej, tak? Kanibalizm, te wszystkie rzeczy to są straszne rzeczy, o których się czyta, więc no, może się tak zdarzyć, tak?
Dlatego też ludzie tam polują na jakieś gołębie, ptaki, tak, na psy bezdomne, tak? Tylko z kolei psy bezdomne później się robią, że one z czasem dziczeją, tak? I to one na nas polują, tak?
Dokładnie.
Więc tutaj jakby, no to jakby się trudno, nie ma prostej odpowiedzi, tak? To jest tak skomplikowany mechanizm, wojna czy jakaś katastrofa, bo pamiętajmy też, że czy to może być, jeśli to będzie lokalne, to jesteśmy w stanie zostawić wszystko i uciec, tak? I przeżyć, a może być tak, że nie będziemy mieli takiej możliwości, będziemy musieli z jakiejś racji zostać w danym miejscu, tak?
No właśnie, tutaj powiedziałeś, że są różne sytuacje, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, mogą być duże grupy. Czy w takim przypadku, jeśli żyjemy w jakiejś społeczności, a zapewne żyjemy, czy to jest mieszkanie, czy jakieś osiedle domów, czy jakaś wieś nawet, nie zainteresować osób, które mieszkają w pobliżu, lub po prostu się popytać, czy są świadome, że coś takiego funkcjonuje, że można być prepersem, czy przygotowują się na jakieś trudne czasy i zdobyć jakby towarzyszy, którzy w podobny sposób myślący oczywiście przygotowują się i będą nam w stanie pomóc lub zdywersyfikują nasze przygotowania, że my powiedzmy zajmiemy się jakąś jedną częścią, druga osoba zajmie się na przykład hodowlą jakichś kurczaków czy coś w tym stylu, nawet <laughs> na balkonie.
Ktoś się zajmuje, tak, a inna osoba zajmuje się zielarstwem na przykład, tak, czy pierwszą pomocą.
<laughs> Na przykład.
Więc zdecydowanie tak, czym mniejsza grupa jest, czym jakby ta grupa jest bardziej spójna, tak, i ona wtedy, bo to jest tak, że my nie jesteśmy, nawet mając broń, jesteśmy w stanie bronić swojej rodziny przez 24 godziny na dobę, tak, przez 7 dni w tygodniu. Więc ta grupa, tak jak było podczas drugiej wojny światowej, tak, jakieś tam wioski się gromadziły i tam były patrole, które pilnowały, tak, a inni w tym czasie odpoczywali, jedli i tak dalej, więc taki tryb zmianowy jest jak najbardziej wskazany, tak. Czy nawet ewakuacja, tak? Ja na przykład zmęczony śpię, tak? Żona gdzieś tam śpi, dziecko śpi i nagle coś się zdarza i sąsiad zapuka, uciekajcie wszyscy, tak? Bo coś tam jedzie, jadą czołgi, czy tam ostrzeliwane jest nasze osiedle, tak? A my możemy przespać, tak? I zginąć pod gruzami, tak? Więc zdecydowanie tak, warto mimo wszystko, że możemy być odbierani czasami jako prepersi, jacy tacy trochę dziwni, aczkolwiek to się trochę już zmienia, tak? Już ten preppers, który przygotowuje się na apokalipsę zombie, czy tam wybuch bomby atomowej, już trochę tak odchodzi. Bardziej ludzie, szczególnie po tej pandemii, zaczęli w ogóle interesować się tym tematem, czytać więcej, czytać takie normalniejsze pozycje, oglądać, wydaje mi się, też czasami lepsze kanały i tak dalej.
No właśnie, bo samowystarczalność tutaj chyba jest główny jakby zamysł bycia preperem, czyli przygotować się na zdobyć umiejętności, które pozwolą nam wytworzyć coś samemu.
Z jedzeniem jest łatwo, wystarczy mieć jakiś ogródek lub ewentualnie miejsce. Nawet mieszkając w mieszkaniu też możemy jakieś ogródki działkowe wiedzieć, gdzie się znajdują i coś tam uprawiać lub po prostu mieć taki ogródek działkowy w mieście przez wiele, wiele lat. Mieszkając w centrum Wrocławia, mieliśmy ogródek właśnie też w centrum miasta.
Też mieliśmy, tak.
Ale to było naprawdę frajdą, bo po pierwsze, jak się mieszka w blokowiskach lub miejscach, gdzie rzeczywiście tej zieleni nie ma, no to to jest taka mała odskocznia, mała oaza, gdzie rzeczywiście można było pójść, usiąść i jeszcze mieć przyjemność z tego, że same pomidory nam rosną, a tylko muszę je podlać lub ewentualnie, no wiadomo, trzeba je posadzić na początku. No ale takie plusy jak najbardziej.
Ale też taki ogródek uczy, że tak naprawdę nic nam nie jest dane na wieczność, bo okazuje się, że nagle mieliśmy ładne pomidory, następnego dnia już ich nie ma.
Tak. Tak, bo ktoś się po prostu ukradł.
Tak, i to też daje do myślenia, tak, że ktoś tam jest prepersem i w ogródku ma piękne tam owoce i tak dalej, a przyjdzie głodny sąsiad i nie będzie, tak?
Wieczorem nie będzie. Zgadza się, zgadza się.
I to też trzeba o tym brać pod uwagę, że najlepsze zasoby są takie, gdzie są częściowo schowane, a częściowo takie, które się mogą regenerować, tak jak te właśnie ogródek i tak dalej, tak? Czyli pamiętajmy też, że na przykład gdzie w naszym otoczeniu rosną jakieś dzikie owoce, tak, i tak dalej, gdzie możemy pozyskać nie tylko, bo no ludzie wybierają na łatwiznę, tak? Widzą, że ktoś w ogródku ma malinę, to pójdą tam, tak? Czy jabłka, ale jak na przykład parę tam gdzieś za lasem rośnie jakaś dzika jabłoń, czy jakieś dziczałe są pola i rosną jakieś jeszcze po ogródkach starych działkowych i tak dalej, dalej można te owoce pozyskać, a ludzie już tak dalej nikogo nie chodzą, bo oni szukają gdzieś tu blisko, tak? Co tak w sklepie, tak? Wszyscy patrzą na półkę tylko tu, a nie co na dole, więc to jest tak.
To prawda. <laughs>
Poza tym też pamiętajmy, że czasami jest tak, że będzie taka niestety możliwość, konieczność, no też okradania tych sklepów, tak? No i to, że my mamy pieniądze i możemy kupić, a inni będą mieli tylko kartę i nie będą mogli kupić, to nie znaczy, że będziemy mogli to zdobyć, tak? Czyli też pamiętajmy też o tym, że to jest też takie trochę kruche.
Tak, że zasoby się kończą. To, że sklepy teraz są wypełnione, nie oznacza, że za miesiąc dalej będzie dokładnie tak samo. Już teraz.
Jeśli nie będzie dostaw, przepraszam, to mi się wydaje, że w tydzień, 2 tygodnie mogą być sklepy wyczyszczone.
Zdecydowanie, co już widać w Stanach Zjednoczonych, w niektórych miejscach, akurat chyba w 5 czy 6 stanach, bo obserwuję teraz, co się u nich dzieje. Brakuje specjalnych formuł dla dzieci, czyli takiego ala mleka, które się rozpuszcza. Więc tego już w większości sklepów nie ma, no i kobiety zaczynają mieć problem, jak karmić swoje dzieci. Nie biorą pod uwagę, że mogą same to robić, jeśli mają możliwość i to dziecko niedawno urodziło, ale zawsze wygoda tutaj w tym przypadku też staje się czymś
Z kolei w Kanadzie, z tego co tam oglądam taki kanał, no to też jest problem na przykład z tym jedzeniem suszonym, tak? Czyli tym no, zwanym.
liofilizowanym.
Także tutaj jest też problem z dostępnością tego, tak? Czyli tych wszystkich racji MRE i to po prostu jakiś rządowe kupują, a dla cywili już nie ma. I więc tutaj też mają problemy z tym, czyli jakby może się coś się szykuje, nie wiemy tego.
No nie wiemy, ale też patrząc na nasz rynek polski, też zauważyłem, że w ostatnich miesiącach ceny akurat tych długoterminowych Seven Oceans i Energię 5 poszły tak w górę, że aż czasami zatyka. Skąd się to bierze? Czy rzeczywiście dostępność tego jest już tak bardzo ograniczona, że to już dyktuje tą wysoką cenę, czy po prostu ludzie chcą się dorobić?
Wydaje mi się, że tak, że to trochę jest tak, że ludzie się nagle rzucili na to i po prostu stwierdzili sprzedawcy, że kurczę, skoro sprzedawaliśmy to za 20 zł, a teraz możemy za 40 i dalej schodzi, to czemu by nie? Czyli takie trochę prawo popytu. Tak samo koszty filtra, tak, czyli do wody. Przed pandemią to kosztowały takie, powiedzmy, można było kupić za 100 zł, 120, 120, a ten sam Sawyer już teraz kosztuje chyba 200 zł, tak? Więc poszło 100% niektóre.
Dobrze, to jeszcze jedną rzecz, bo to już bardzo długo rozmawiamy. Podsumujmy to, bo rozmawialiśmy o punktach, które mają nam pozwolić na przeżycie przez powiedzmy miesiąc. Mamy 1000 zł na osobę, robimy zakupy, dbamy o własne bezpieczeństwo, czyli przygotowujemy jakby nasze osoby, na nasze ciało, na to, żeby można wyjść w sytuacji, gdy coś się będzie działo na zewnątrz i nam się nic nie stanie, lub przynajmniej mniej się stanie, jeśli zadbamy o to. Kolejne, jak zachowywać się w sytuacjach, które mogą wystąpić, mogą być trudne. O tym, że dobrze jest pracować w grupie, a nie tylko i wyłącznie indywidualnie, więc porozmawiajmy z sąsiadami, którzy może jeszcze nie są świadomi, a może są, tylko też się po prostu skrywają z tym i po prostu nikomu o tym nie mówią, bo uważają, że okej, powiem i nagle mnie okradną.
Indywidualnie.
I podobnie myślą tak, jak my byśmy myśleli, a w rzeczywistości możemy sobie wspólnie pomóc. Ostatnia rzecz, bo rozmawialiśmy o tych rzeczach, o których opowiadałem przed chwilą, ale czy jakiś sprzęt taki na szybko kupiony, bo telefonia komórkowa może paść, potrzebujemy się kontaktować z ludźmi. Co byś bardziej polecił? Czy krótkofalówka, czy CB radio? Co jest lepsze? I co łatwiejsze jest do zdobycia, powiedzmy, w ciągu 2 dni?
Wydaje mi się, że krótkofalówka. Na pewno jest łatwiej kupić i oczywiście pamiętajmy też o tych bateriach do niej, tak? Bo to może być też z tym problem. Tym bardziej, że ona może pełnić taką funkcję komunikacyjną wewnątrz naszej grupy, tak? Czyli ktoś stoi na czatach, albo nawet ktoś idzie gdzieś tam zdobyć jakieś zasoby i mówi: byłem w tym domu, już nic nie ma, byłem w kolejnym, też nic nie ma, mam wracać do domu czy szukać dalej, tak? No i jak ktoś tam podejmuje wspólnie decyzję, tak? Czyli nawet gdy grupa się rozdzieli, tak? Z jakichś względów, tak? Czyli nawet tata ma, mama i tak dalej, dziecko i nagle ktoś się rozdzieli, to a jestem tutaj przy takim dużym drzewie, ale gdzie jesteś, tak? No i tam możemy się szukać, a tak gdy ktoś będzie krzyczał, to nikt nikogo nie znajdzie, tak?
Co jeszcze, o czym jeszcze warto pamiętać? Ja bym kupił, bo myślę, że jesteśmy w stanie to w ciągu weekendu kupić jakiś panel solarny sobie, tak? Żebyśmy póki ten telefon, czy tam komputer, czy coś tam działa, no to korzystajmy z tego, tak? Czy radio, na pewno radio na baterię, tak? I zapas baterii, taki solidny zapas na baterię. A na szczęście są w miarę tanie, więc można sobie takie jednorazówki alkaliczne kupić, takich kilka takich rzędów, a sobie gdzieś tam pochować w różnych miejscach. Oczywiście też do plecaka jedną taki rząd. Ja bym myślę, że jeszcze bym pomyślał o kupnie alkoholu.
W małych buteleczkach, takich 100-200 ml.
Tak, tak, dokładnie, bo to jest fajna rzecz na barter. Czasami trzeba coś załatwić, lekarz może nie chcieć coś tam zrobić za pieniądze, ale coś tam za jakiś czas będzie chciał za to, albo coś innego, jakąś inną usługę, więc tak na barter jest, bo pieniądze mogą stracić wartość, tak?
No to tylko papier.
Dokładnie, a można później, co z tym papierem, tak? Więc, a tutaj, no to są takie rzeczy na barter, bo tak, damy komuś złotą monetę, tak, no to okej, i co dalej, tak? Dalej nie zjem, tak? A tutaj jest strzał i zadowolony jest klient.
Dokładnie, tak samo z papierosami. Mimo że możemy nie palić, to warto jest mieć 10 paczek jakichś takich drobnych lub popakowanych po kilka sztuk w różnych woreczkach, tak żeby można było ludziom dawać w ramie potrzeb.
Tak, zapytać się o drogę, tak, i tak dalej. Ktoś nam powie, a tu, ale jak się zapytamy, ale gdzie jest tam jakaś studnia, tak? I tutaj wyciągniemy, chciałby pan zapalić? O, to studnia jest to, a was zaprowadzę.
Wyciągnę wam wodę,
Tak, ja nawet wyciągnę wam wodę, tak. I to jest coś takie, to są drobne myki takie socjotechniczne, które pozwolą nam zdobyć pewną informację, no, gratyfikować za pewne usługi i tak dalej, więc
<laughs> które pozwolą. Dobrze, moi drodzy, jeśli chcecie zdobyć więcej takich praktycznych informacji, to zachęcam po raz kolejny do przeczytania książki Pawła. Jest naprawdę warta posiadania, warta przeczytania i warta zaznajomienia się i przyswojenia tej wiedzy. Ta wiedza, jak już mówiliśmy wcześniej, jest napisana bardzo prostym językiem, więc każdy bez żadnych specjalnych umiejętności, żadnej dodatkowej wiedzy jest w stanie przyswoić to i zrozumieć tak, żeby móc zaaplikować to w codziennym życiu. Dziękuję Ci, Pawle, za spotkanie.
ja też dziękuję za zaproszenie.
Było bardzo miło rozmawiać. Można by było porozmawiać jeszcze przez kolejne godziny i stworzyć po prostu serial o tym, jak się <laughs> przygotować na trudne czasy, ale myślę, że te podstawowe informacje, które dzisiaj podczas naszej konwersacji otrzymaliście, będą dla Was przydatne i wdrożycie, przynajmniej częściowo, to do swojego codziennego życia.
Tak.
My nie przesadzamy z tymi zadaniami, które są powiedzmy w książce opisane lub wykonujemy na co dzień. To są normalne, rutynowe zachowania, które nie wybiegają ponad powiedzmy taką Zdrową przeciętność. Nie robimy hałd jedzenia, nie zbieramy hektolitrów wody, po prostu myślimy rozsądnie, jak poradzić sobie w sytuacji trudnej, ale bez wydania wszystkich pieniędzy, ani zawalenia całego mieszkania lub całego domu niepotrzebnymi rzeczami, które jeśli nie nastąpi trudny czas lub jakaś problematyczna sytuacja, po prostu zostaną wyrzucone. Tego chcemy uniknąć.
Tak, ja jeszcze dodam tylko a propos oszczędności, tak, bo nam się wydaje, że kurczę, wydam 1000 zł na jedzenie i co? A tak naprawdę może się okazać, że za 2 miesiące wartość tego jedzenia za 1000 zł może być warta 1500, tak, bo tak podrożeje żywność. Więc tutaj jakby trochę też idziemy naprzód i kupujemy, najlepiej kupować w takich dużych zestawach, tak, żeby to było jeszcze taniej, od jakiegoś producenta, hurtowni, dystrybutora, a wtedy zaoszczędzamy złotówkę, tak, ale przy 10 puszkach to mamy już 10 zł, tak. Poza tym, no tak jak mówię, no może się okazać, że jakieś produkty będą droższe, tak, za miesiąc, za dwa. Też pamiętajmy o tym wacie, tak, który jest zerowy do lipca, tak, czy do czerwca?
Chyba do lipca, tak, do lipca.
Tak. A co będzie w sierpniu, tak? I nagle znowu wskoczy wszystko wyżej, więc to też warto pomyśleć.
Mhm.
Mi wydaje się, że to jest takie, jak to preppers oszczędny, ale to jest oszczędność.
Tak, trzeba być rozsądnym w wydawaniu pieniędzy, nie wydawać na rzeczy, których nigdy nie zużyjemy. Więc pierwsze zadanie wasze, o którym Paweł mówi na samym początku, przeanalizujcie to, co macie u siebie aktualnie w domu, bo może rzeczywiście te 2 dni będą bardzo wystarczające do tego, żeby uzupełnić braki. Nie kupujcie tego, co już macie, co możecie wykorzystać, więc poświęćcie 2 godziny na przeanalizowanie waszych półek, waszych zapasów, które są, sprzętów, które posiadacie, żeby...
Smaków, które jecie, produktów, które używacie i tak dalej, czyli zduplikujcie po prostu wielokrotność tego.
Tak. Dokładnie. I jeśli robicie zapasy lub chodzicie na zakupy na bieżąco, zawsze bierzcie coś, co używacie, tylko o jedno więcej. Jak już będziecie mieli, powiedzmy, tego uzbierane, nie wiem, 10 czy tam 20 sztuk, to zatrzymajcie się i zaczynajcie zużywać od najstarszych rzeczy do tych najświeższych, które kupiliście i uzupełniajcie tak, żeby mieć bufor. Jeśli zrobicie zakupy na hura, to wiadomo, odczujecie to we własnym budżecie, ale jeśli podczas każdych zakupów weźmiecie jedną puszkę więcej lub, nie wiem, 1 kilogram mąki, jeśli pieczecie chleby więcej, to nie odczujecie tego tak bardzo jak przy hurtowych szaleństwach.
Tak, i dokładnie też jak bierzemy produkt z półki, to sprawdzajmy też datę.
Tak.
Tak, żeby nie było tak, że, bo czasami jest tak, że sklepikarze wystawiają ten najszybciej kończące się z datą na sam przód, więc sobie warto gdzieś tam pogrzebać głębiej, bo żeby po prostu, żeby nie kupić coś, co za miesiąc będziemy musieli zjeść, tak?
No.
Dokładnie, więc zwracajcie też uwagę na etykiety. Patrzcie na daty przydatności do spożycia i to, co się znajduje, bo kaloria kalorii nie jest równa. Kupienie kilograma cukierków nie jest równe z pełnowartościowym jedzeniem, bo na dłuższą metę to niestety się nie uda. Tym akcentem kończymy. Dziękuję Wam serdecznie, dziękujemy Wam serdecznie za obejrzenie filmu. Zapraszamy do komentarzy. Postaramy się na część pytań odpowiedzieć w dniu premiery filmu, ewentualnie w najbliższych dniach po premierze. To tyle. Dzięki serdeczne jeszcze raz.
Dziękuję też wszystkim.
Do zobaczenia następnym razem.